Tak, słoneczko? Możesz do mnie przy, ten... Diana przyjść? Jasne. A, i za, nie zapomnij, że dzisiaj mój kuzyn przyjeżdża. I... A wasz wujek. Twój wujek, oczywiście. Nie, tylko nie wujek Adrian, nie wujek Adrian, jeszcze go nie znam. Aha. Mm. Mm. Idź do pokoju. Idź się ubrać i umyj. A tak za ile przyjedzie? Za pół godziny. Dobrze. No to ja idę się szybko umyć. Idź do mojego pokoju. Możesz się pobawić w moim fotelu. A jak, jak się działa fotel? Mm, co? Ale fajnie. Ty masz fajny fotel. Mm. Dobra, ja idę się umyć. Głupi prysznic. dwadzieścia minut później. Trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć minut później. Szybko, bo za, za, za pięć minut twój wujek przyjdzie. O, teraz muszę się w coś ubrać. Co by tu wybrać? Hmm. Hmm. Tylko tego. Muszę kupić sobie. No to wezmę te wszystkie. Założę. Może być, mamo, tak? Mm, no. A ja szybko muszę obudzić Malinkę. A ja sprawdzę, czy już idzie.
Malinko, obudź się. Nie, nie chcę. Hmm, idę pooglądać sobie telewizję. Stój, bo wujek przyjeżdża. O, spoko. Spoko? Skąd się to nauczyłaś to słowo? Od, od Natalki. Hmm. Hmm. Idzie! Ustawcie się tutaj. Eee, muszę, muszę tu szybko. Nie chcę wyglądać jak wariat. Zajmij się, proszę. Okej, już spokojnie. Masz lepszą kokardkę ode mnie. No. Teraz ładnie wygląda. A to się ta kokardka się przyda. To później sobie ją skrócisz. Mhm. Ding dong, ding dong, ding dong. O, to pewnie on. Ustawcie się. Malinko, chodź tutaj. Witaj. Witaj, witaj. Mm. Mm. Zmieniło się. Mm. Ostatnio byłaś innego koloru. <laughs> Przefarbowałam się. Ładniej wtedy tak myślę, że wyglądam. Mm. A ty się w ogóle nie zmieniłeś, Ka- Kamil. Mm. Mm. Nie wiedziałam, że masz trzy córeczki. Mm, nie, to jest Diana, przyjaciółka Natalii. Witaj, Natalia. Witaj. A to pewnie Malinka? Tak. Wujek! Hm, tak, to Malinka. Hmm. Chcesz coś do jedzenia? A, poproszę. Tylko żeby nie było to wy, wytęga, wyter, wiesz o co. Tak, wiem. No to dam ci... O, czekaj, znajdę rybki. O, tu mam puść. Może być? A, jak chcesz, to mogę ci bym jeszcze dała. Ale kurde, nie umiem znaleźć ich. O, masz sardynki i rybkę. Może być? Może. A ja sobie wezmę.
Arbuza. Coś do picia? Hmm. Poprosiłbym mleko. No, akurat mamy. Proszę. Mm. To. Mm. A do picia sobie wezmę. Mm. No, picie bym sobie wzięła. O, no, wodę. I ja idę spać. Mamo? Tak? Może, możemy iść na spacer z Dianą? Oczywiście. Ech, ja muszę ściągnąć tą kokardkę. Dzięki, że pożyczyłaś mi. Nie ma za co. A, to gdzie idziemy? Mm. To był akurat y, ten odcinek, to był drugi, ten odcinek drugi ma... W sumie to już koniec. <laughs> Co ja mówię? To...